Biegnie kurczak koło drogi. Rodzina, drogi. Spiesznie leci do kurnika. Yeah, tak w błoto wdepnął nieuważnie. Ślizgiem w zakręt zaraz padnie. Wielka sroga go dopadła. Yeah. Okay, really, Wtem. Sprzedawca z pędzi. Już go kasa w biurku swędzi. Worek nioski wziął na plecy i przez całe zdunę leci. Mój no kurczatku, mój malutki, na twoje smutki. Jej w kurniku cała masa. Spróbuj, jaka pyszna pasza. Kup z może dwa. – Więcej jaj ci kura da! – patrzy kurczak, zając w miedzy. – Chcę skorzystać z mojego wieku! Z każdej bramy do kosza pakuję. Jak się wyprzedzi, ja ją maluję! – wyciągnął z kason portfel spod pióra. Płaci w pośpiechu. Nadjeżdża fura. – Wsiadaj na pakę! Zawiozę ci nioskę. Będzie już sprzedawca z kurczakiem po wiosce. Jeden jest morał tej opowieści. Zajrzyj do Grenę po nioskę. Wasz mości, niech twa kura jajami cię obdarzy, a zając na miedzy o pisankach pomarzy. Z najlepszymi życzeniami z okazji Wielkanocy. Grenę z Duny.